Witam serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy y, takie szaszłyczki, kebaby z y, jagnięciny. Mamy tutaj piękną jagnięcinę z chowu bio, także będzie na pewno wyśmienite. Lecimy. Zabieramy się za robotę. Przygotowujemy sobie tak, mamy tutaj mieloną jagnięcinę, baraninę, może być nawet wołowina. Będzie też na pewno dobra. Przygotowałem sobie już e, miks e, ziół, które ja lubię, przypraw, które ja lubię, także będą na pewno pasowały i do baraniny, i do jagnięciny, i do, e, i do wołowiny. Także posłuchajcie. To jest garlic, ten czosnek, zapomniałem jak to się mówi. Czosnek, cynamon, sól, cayenne, pieprz cayenne i czerwona słodka papryka. To oczywiście wrzucamy od razu do naszego mięsa. Do tego dodamy kolendrę. Ja już tutaj w moździerzu ją utarłem. I też wszystko około jednej łyżeczki. Jednej łyżeczki i, i tak na jakieś pięćset sześćset gram mięsa. I świeżo mielony pieprz. Do tego mięsa jeszcze będę dawał miętę świeżo zerwaną. Za chwileczkę ją posiekam. Cebulę zetrę na tarce i pietruszkę świeżą. Natkę pietruszki. Zaraz, a i oczywiście jeszcze sok z cytryny, nie? Wracam. Cebula utarta, nasze y, zioła posiekane, czyli pietruszka i mięta. Mięty oczywiście nie dodajemy, jeżeli będziemy robili y, z wołowiną takie szaszłyczki, nie? I wszystko dodajemy do mięsa.
I zaraz będziemy mieszali wszystko. Jeszcze tylko e, cebula. Cebulę dałem słodką, biała słodka cebula. Może być z tą wodą. Sok z cytryny i wszystko będzie, będziemy mieszali. Oczywiście cytryna umyta. Z połówki cytryny wystarczy. Baranina, jagnięcina. No jagnięcina nie tak jak baranina, ale baranina ma taki specyficzny troszeczkę smak dla niektórych, także, także tej to do mycia. Dobra. I tak przygotowane mięso mieszamy. Bardzo dobrze musimy wymieszać to, wyrobić. I ja to zostawię na jakąś godzinkę w lodówce i będę nawijał na szampury. I do pieca. Widzimy się za chwilę. Jak te mięsko sobie odpoczywa w lodówce, szybciutko zrobimy tzatziki sos. Bardzo smaczny jest do, do baraniny, do jagnięciny. Jest pyszny, po prostu on do wszystkiego jest dobry. Także. Dobra, jogurt naturalny, sól, cytryna, ogórek. Ja mam e, koperek zamrożony, także odłamuję sobie, odcinam po kawałku. Jak jest sezon, to zawsze mrożę i jest, jest wyśmienity, jest zawsze fresh. Ząbek czosnku. No i co, jedziemy. Słyszycie jak no jest, za, jest zamrożony ten koperek, także deska mi się rusza, nie powinno tak być. To jest dla bezpieczeństwa naszego. Dobra. Oczywiście proszę pod filmikiem o komentarze, o lajki, o subskrypcję. Jeżeli jeszcze nie, nie subskrybujecie mojego kanału, bardzo dużo jest filmików, to znaczy dużo, no jest trochę tych filmików już, ponad sto, także każdy może coś wybrać dla siebie. Trochę shortów też tam narobiłem. Dobra, ogórek. E, ogórek trzemy na tarce. Ja trę na deskę i jeszcze go troszeczkę posiekam. Chyba że ktoś lubi, jak są kawałki takie ogórka, no to, no to okej, nie? A ja wolę, jak jest wszystko takie mniejsze, tak?
W naszym so-, sosie cacykowym. Oczywiście można jakieś inne jeszcze sosy do tego zrobić, także dowolność. I to po prostu ja trochę, trochę postukam, ale takie asymery. No i tak ogóreczki przygotowane lądują w naszym cacykownie. Ale joke tutaj wpadł. Beton. Dobra. Ząbek czosnku. Taki większy ten ząbek był. Oczywiście mojej córce będzie za mało, no ale nie każdy lubi tyle, tyle czosnku. Dobra, mamy to, mamy to. Pieprz, sól, mieszamy. Mm. Ale aromat. Jeszcze powinienem mięty tutaj troszeczkę dodać. To już w ogóle by było. No, pięknie. Pięknie. Do tego tortilla, szaszłyk i taki obiad. Wracamy za jakieś pół godzinki. Mięso już nam się schodziło. No i co? Nabijamy na szampurki i do piekarnika, dlatego że jest bardzo duży wiatr i nie będę rozpalał grilla, także zrobię w piekarniku. Do tego tortille. No i co? Zabieramy się do, ten, do pracy. Będę smażył to na, to znaczy smażył, będę to piekł na takim po prostu brytwa, yy, brytwanna i na to szampurę i już. No i co? Formujemy sobie szaszłyczki. Jeżeli mięso będzie troszeczkę za mokre, bo jednak ta cebula może nam dać soku dużo, to możemy wycisnąć. I już. Widzicie? Ustawiłem piekarnik na dwieście dwadzieścia i będę to piekł bardzo krótko, ale musi się rozgrzać. Myślę, że z dziesięć minut. Musi się bardzo rozgrzać piekarnik. Pamiętajcie, że jak będziecie to na, nadziewali na szampury, to trzeba tak pamiętać, żeby, żeby to mniej więcej było Tyle samo, nie? O, tu nam spadło. Yy, źle, też jak yy, może nam spadać, jak jest źle wymieszane, nie? Pamiętajmy, żeby jednak dobrze dać tutaj dobry, dobry masaż, nie? O. Dobra, jeszcze sobie dołożymy tutaj kawałek. Dobra. Myślę, że tak przygotowane będą wyśmienite. Dobra, to i do pieca. Około dziesięć minut. Cyk. I w tym czasie będziemy robili sałatkę. Bardzo lubię do takich e, tortilli, do szaszłyków i, i w ogóle do mięsa. Lubię, jak jest pokrojone, jak są pokrojone warzywa, tak że mogę sam sobie po prostu nałożyć i nie w formie sałatki, tylko po prostu, że bierzesz i sobie nakładasz ile chcesz, tak? Czerwoną paprykę znalazłem w lodówce, też ją użyję. Pamiętajcie, żeby jak wybieracie paprykę, żeby były cztery te główki tutaj, wtedy mamy pewność, że ona jest słodka. Jak nie ma, to przeważnie nie jest. To wykrawamy, tego nie chcemy. No i co? Paseczki sobie kroimy. Co lubimy po prostu do, do naszej tortilli. No, z kebabem oczywiście, z jagnięciny, tak? Pomidorka. Cyk. Pomidorek. No, jeszcze sobie jeden ukroimy. Jakoś kurwa po mongolsku kroję, ale, ale jest ok. Cebula. Oczywiście yy, taki mały konkurs, quiz, zagadka. Zgadnijcie proszę, kibicem jakiego klubu piłkarskiego jestem. Także proszę w opisach pisać odpowiedź. Wymyślimy jakąś nagrodę, nie? O. Nauka szybkiego krojenia.
Słodka cebula jest jak najbardziej wymagana tutaj. Jeszcze może być pietruszka, ale nie mam. Proszę bardzo, takie coś, sos tzatziki, tortilla kupna, bo mi się nie chce robić. No i za chwileczkę wracamy. Minęło jakieś dziesięć minut. Wrzucam sobie tortillę. Pamiętajcie, jak otwieracie, żeby nie, nie ten. Wrzucam, żeby nam się u, troszeczkę ugrzała. A mogę zrobić tak. Wyciągnę już tę, tą baraninę. A, jest bardzo gorąca. To też. A tortillę sobie wrzucę na... Dobra. Że tutaj położymy. O, trzeba pamiętać, że to było w piekarniku. Tak to wygląda. Piękne, soczyste mięso. Pachnie tą miętą. Fajnie, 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 fajnie. Dobra. I za chwileczkę będziemy, jak tylko tortilla nam się e, zrobi, to będziemy to próbowali. pięć minut. Przykryłem sobie e, ściereczką tą szampurkę, żeby nie złapać ponownie, bo raz złapałem. Dobra. Tortilla już się podpiekła troszeczkę. Kurde, też gorąca, Boże. Dobra, ale trzeba wytrzymać. Dobra. Po, musimy tak porzucać sobie ją trochę, żeby <laughs> wystygła. Najpierw chcemy, żeby ona była gorąca, a później chcemy, żeby była troszeczkę zimna. Jak ja to robię? Wlewam sobie cacyki, sypię sobie cebulkę. Kurczę, nie, no muszę to położyć, bo normalnie mi rękę zaraz. Można wytrzymać, ale nie aż tyle. Co, jakąś sałateczkę, papryczka, pomidorek. I teraz sobie ściągniemy. O, pięknie. I takie coś, moi drodzy, niebo w gębie podejrzewam.
Czuć tą jagnięcinę. No, przebija się mięta i cayenne pepper, ale jest wyśmienite, dosłownie polecam. Zapraszam na następne moje filmiki. No i co? Takiej samej pysznej soboty Wam życzę. Do zobaczenia. Na razie. Mm. Mm. Kapie.